Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj trochę zmiana scenerii. Znajdujemy się w prawdopodobnie najczystszym, najlepiej utrzymanym warsztacie na, na tej planecie. To znaczy będzie to kuchnia mojej żony. Ale spokojnie, gotować nie będziemy. Zaraz powiem, dlaczego się tu znajdujemy. Powód kręcenia tego filmu w domu jest banalnie prosty. To, co chcę pokazać, możemy użyć zarówno w warsztacie, jak i w domu. A będzie to typowo stolarskie narzędzie, jakim jest latarka. Może trochę Was to zdziwi, że z maszyn stolarskich nagle chcę pokazać latarkę, ale myślę, że po obejrzeniu tego filmu do samego końca stwierdzicie, tak jak ja, że jest to naprawdę bardzo, bardzo użyteczne narzędzie przy naszej pracy. Będzie to latarka czołowa firmy Mactronic. Tutaj może też, może nie wszyscy wiedzą, że ten Mactronic to nie jest jakiś Chińczyk z marketu, tylko ta firma Mactronic robi naprawdę profesjonalne sprzęty. To jest któraś, któryś model ich z serii latarek czołowych, więc to nie jest jakiś pierwszy model, na który, który testują. Ten model nazywa się Outdoor Pro i ma symbol, jak pamiętam, H L S cztery Diffuse Plus. Taka, taka cała nazwa jest. Dlaczego jest taka fajna? Po pierwsze, w czołówkach, na co, w tych lampach czołowych, na co wypadałoby zwrócić uwagę, nieważne jak dobrze by świeciła, jeśli po jakimś czasie pracy zacznie ona nas uwierać czy, czy męczyć jej waga, po prostu ją zdejmiemy z głowy. Ta latarka jest bardzo lekka. Waży bodajże siedemdziesiąt chyba pięć gramów wraz z akumulatorem. Ma regulowaną szeroką taśmę, to jest jakaś tam guma, która również nie uwiera nas w głowę. Z przodu ma na, na, na tym plastiku jest wyścielana gumą, więc nawet po dwóch, trzech czy tam pięciu godzinach pracy nie będziemy nią zmęczeni. Tak naprawdę po, po, po pierwszych parunastu minutach zapominamy, że w ogóle ją mamy na głowie.
Ok, przejdźmy do kolejnej rzeczy, czyli to, co jest ważne też w czołówkach, źródło światła. Tutaj tych źródeł jest kilka. Pierwszym źródłem, wezmę sobie coś do pokazywania, pierwszym źródłem głównym będzie dioda Luxeon jednowatowa wraz z soczewką skupiającą. I ta dioda to jest jeden wat osiemdziesiąt lumenów mocy światła. Tutaj z boku mamy jeszcze trzy kolejne diody. Dwie diody to są diody białe i jedna dioda czerwona. Te diody białe świecą z mocą dwudziestu lumenów, tej czerwonej nie, niestety nie podają. Źródłem, źródłem zasilania tej latarki jest tutaj schowany jeden paluszek, czyli R sześć, zwykła bateria A A, najlepiej wiadomo akumulatory. Wrzucamy, zakręcamy. Wszystko jest wraz z uszczelkami, więc ta latarka jest wodoszczelna. Co jeszcze ma? Tutaj jest taki ruchomy plastik. Jest to dyfuzor, który rozszczepia promień światła i zamiast wiązki skupionej mamy szeroki kąt, szerokie pole widzenia. No ja akurat najczęściej to używam. Czas działania to też ważne. Jedna bateria, czyli ten jeden akumulator, tutaj w tym wypadku mam Eneloopy, one mają dwa tysiące miliamperogodzin. Taka jedna bateria na tym najmocniejszym Luxeonie jednowatowym starczy nam na jakieś trzy godziny pracy non-stop. Po pewnym czasie można wyczuć, że, że jest to wszystko tutaj ciepłe, no bo ten Luxeon faktycznie ten jeden wat wykorzystuje i trochę prądu ciągnie z tej baterii. Możemy później przełączyć na mniejszą moc, na te dwie baterie mniejsze, na dwie diody, przepraszam, mniejsze. One w pracy stałej, ciągłej potrafią pracować do dziesięciu godzin. Więc jeśli, nie wiem, mamy jedną baterię w kieszeni, wiemy, że będziemy pracować cały dzień, spokojnie możemy przełączyć sobie na te dwie diody. dziesięć godzin ciągłego świecenia całkiem mocnym światłem. Co jeszcze? Samo mocowanie na, na czole jest blokowane przez zapadkę, więc tak jak ustawimy, tak będzie nam świeciło.
Czyli tak naprawdę przez to, że mamy ten dyfuzor, mamy źródeł światła Luxeon skupiony z dyfuzorem, czyli dwa, dwie diody białe, możemy też na nie przesunąć ten dyfuzor, czyli mamy cztery, dioda czerwona pięć i szósta wraz z dyfuzorem. Czyli malutka latarka, a ma sześć trybów świecenia sześcioma różnymi snopami światła. Jak to działa w praktyce? Zakładamy, włączamy, włączamy i świecimy. Teraz jest snop rozszerzony z dyfuzorem. Przekręcamy sobie ten biały dyfuzorek i świecimy snopem już wtedy mocno skupionym. I to światło jest naprawdę mocne. Ta, ta dioda Luxeon, ona jest stosowana już dosyć dawno, ale tutaj jest fajnie to zrobione właśnie z tą soczewką tylnią, która jeszcze to skupia ładnie i później spróbuję jeszcze zrobić najwyżej zdjęcia, jak wyglądają obiekty oświetlone tymi różnymi trybami. Zmiana trybu świecenia, jest czerwony przycisk gumowany na górze latarki. Zmieniamy, mamy w tym momencie dwie diody i dioda czerwona. Czasami się przydaje po prostu w jakichś tam sytuacjach, gdzie nie chcemy oślepiać, czy mamy jakieś inne kolory w ciemnościach, chcemy zobaczyć coś i, i wtedy ten czerwony snop światła nam wystarczy. To chyba wszystko. Tak naprawdę wcześniej nie używałem takich, takich rzeczy przy pracy. Jednak e, kiedy to kupiłem, zacząłem używać. Mam to prawie codziennie na głowie. Jest to najlepszy chyba sposób do oświetlenia jakichś dokładnych prac, które, które wykonujemy, ponieważ choć nie wiem, jak byśmy umieścili jakieś zewnętrzne snopy światła, jakieś czy to nad głową, czy z boku, zawsze ręką czy, czy narzędziem będziemy sobie rzucać cień. Przy posiadaniu takiej lekkiej czołówki zawsze w linii wzroku mamy oświetloną dokładny punkt, na który patrzymy. Genialna rzecz. Ta latarka jest dość, nie, no według mnie dość tania, bo, bo, bo kosztuje bodajże niecałe sto złotych, dziewięćdziesiąt parę złotych. Rewelacja. Naprawdę polecam każdemu, bo naprawdę warto w takie coś się zaopatrzyć i Nic dodać, nic ująć. Lepszego sprzętu nie potrzeba do pracy. To chyba wszystko. Spróbuję jeszcze później do, dodać jeszcze jakieś zdjęcia z tego samego ujęcia w różnych trybach pracy tej latarki. To wszystko. Dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach.